Dzień dobry, witam serdecznie w moim garażu po raz kolejny. I tak, co z Sejakiem? Sejaka już nie ma, pojechał na wymianę silnika. Ale dzisiaj, z racji, że nie ma Sejaka, a pasuje zabrać się za kompota, bo troszeczkę, no już można powiedzieć, że został zapomniany. To zrobimy sobie buttonbox, bo poprzedni nie wytrzymał próby. Nie wytrzymał próby czasu i też tego, że mnie denerwowało w nim w sumie wszystko. Dlatego dzisiaj, mając naszą rameczkę, mając większą ilość ciekawych gratów, takich jak na przykład mamy woltomierz, podstawowa rzecz, trochę bym powiedział, ale warto mieć. Mamy nowy guziczek do rozrusznika, który naciska się po prostu lżej, jest lepszy w tym feelingu całym niż ten, który ma ten taki przeklik. Mamy też standardowo naszego... Już nie mamy, mamy naszego Top Guna, ale dokupiłem drugi, był tylko zielony niestety, więc będziemy mieli po prostu RGB na całym panelu prawdopodobnie. Tego standardowo nasze niebieskawe, tudzież czarne. I o ile by mi wystarczyło chęci, siły, czasu, to mamy też takie. One są fajne, mają niebieską obwódkę, tak sobie świecą dookoła. Dlatego sobie teraz znowu zrobię to samo. Rozpiszę na kartce, co potrzebuję i mniej więcej rozplanuję co i jak, bo jeszcze dochodzi do tego jeden bajer, którego nie mogę znaleźć. Mianowicie bardzo podstawowy wskaźnik temperatury wody, który sobie zintegrujemy do naszego panelu. I teraz na jaki pomysł wpadłem z materiałem? Kojarzycie, jak w samochodach dają to niby sztuczne drewno, szczególnie w BMKach, w Mercedesach starych? Tak, to jest kawałek panelu podłogowego, który jest twardy, mocny i docięty pod wymiar naszej rameczki. My sobie damy go od tej płaskiej strony, która wypełni nam wszystko. I dlaczego akurat to? Bo jest twarde, jest wytrzymałe i jest łatwe w obróbce, a paneli mam kilka kartonów, więc w sumie gdyby coś poszło nie tak, nie szkoda. I jeszcze jedna kwestia, bo tutaj zrobiłem sobie 4 dziurki, tu, tu, tu i tu, do zamontowania poprzedniego panelu i brakowało mi czegoś tutaj u góry, więc pomyślałem, że wydrukuję sobie takie oto, tego nie będzie widać, tak jak płaskownik, kątownik. To w ogóle nie wyszło do końca, bo jest to pęknięte tutaj, bo rozeszło się od helicoila, bo chciałem zrobić to z gwintem. Niestety, że mam Endera 3 Pro, tak, 3 Pro. Proszę, tu jest drukareczka, w ogóle tu mam też fajną szafeczkę teraz i też będzie mały news, ale to kiedyś. No i z racji, że mam tego Endera, no to niestety drukowanie gwintów nie wychodzi tak, jakbym do końca chciał. A że mam zestaw do robienia helicoilów, pomyślałem, że w sumie rozwiercę delikatnie dziurę, nagwintuję, wkręcę helicoila i to sobie przyspawam tutaj u góry, żeby mieć po prostu możliwość dokręcenia tego panelu.
No niestety nie przemyślałem kilku spraw, zrobiłem to za cienkie, za małe, więc będę musiał po prostu wziąć i wydrukować jeszcze raz w lepszej wersji, mocniejszej przynajmniej, żeby zrobić właśnie tego typu patent, który będzie według mnie dosyć spoko opcją. Nawiercimy sobie ten nasz przyszły panelik, nawet na 4 śruby, nie wiem czy jest sens na 6 i zrobimy sobie wiązkę całą od nowa. Także ja planuję i zabieramy się do akcji. Dobra, zrobiłem taki, powiedzmy, że schemat, mianowicie rozmieszczenie i instalacja. Rozmieszczenie, czyli dobra, schemat może najpierw, czyli mamy do zapłonu włącznik do rozrusznika, do pompy paliwowej przełącznik, do wiatraków, oświetlenie 1, 2 i AUX, który zostawił sobie awaryjnie, bo wiem, że coś miałem zrobić, ale nie pamiętam co. Dobra, a teraz ułożenie. Tu będzie licznik wody, tu będzie woltomierz, tu będą dwa przełączniki do wiatraka pierwszego, drugiego z LEDami. Mamy zapłon, pompę paliwa i mamy rozrusznik, tu mamy oświetlenie plus ten AUX. Nie będzie to tak wyglądało do końca, ale mniej więcej ten design, bo nawet nie mierzyłem, nie sprawdzałem, wiem, że tylko na pewno to się zmieści. No i tu sobie zrobiłem mniej więcej, jak to ma wszystko wyglądać. Także ja teraz zabieram się do roboty, pewnie wam zrobię timelapse, odpalę w tym czasie live'a na TikToku i arie. Miałem wam nagrać, jak docinam to, ale szczerze powiedziawszy, to była mordęga, nie mogłem w ogóle znaleźć otwornic, ale udało się. Wiadomo, z tyłu wyszły takie troszeczkę kwiatki, ale tego nie będzie widać. Będzie widać tą stronę, która jest idealna, ładna, gładka i równa. Na czym mi zależało, bo w teorii, dobra, umówmy się, to jest zrobione z kawałka panela do gruza, który w sumie i tak zakończy żywot niedługo, ale chciałem zrobić to w miarę ładnie. I oczywiście z moimi obliczeniami troszeczkę się pomyliłem, ale jest dobrze. Będę chciał to wziąć sobie i pomalować. Tylko nie wiem, czy teraz, czy dopiero jak zrobię jeszcze LEDy, bo chciałem dorzucić LEDy, tak jak były tam, w tamtej wersji, bo mam tych żaróweczek jedno, tu mam drugie opakowanie, proszę. Mamy też takie żaróweczki, to są T5, T10 chyba, coś takiego. Tu mamy kolejny woreczek z diodami. Także tego sprzętu, a sprzętu mam. Co prawda nie mam niebieskich, ale zrobimy jakiś inny kolorek. Coś wykombinujemy. Zrobimy, dorzucimy sobie bezpiecznik główny, który też mam przygotowany tutaj, który wyłączy nam główne zasilanie, gdyby coś się miało stać, żeby po prostu było bezpieczniej. A na razie myślę, że odmierzę sobie jeszcze LEDy, gdzie mają siąść. Tak plus minus. Wielkość i może na testowym kawałku panela sobie po prostu sprawdzę, jak to w ogóle będzie wyglądało, czy w ogóle to będzie wyglądało w jakikolwiek sposób. Tak myślę, bo chciałem dorzucić sobie diody statusowe do tych przełączników, szczególnie tych tutaj, co są na dole. O, tak, o tu i te do wiatraku, żebym wiedział, kiedy co jest włączone. No i wiatraki koło wody, no bo W sumie jedno z drugim jest połączone, bo wiatraki i woda, i temperatura, chłodzenie. Więc pomyślałem, że plan będzie fajny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nawiercam dziury i melduję się zaraz. Dwie rzeczy. Znalazłem takie oto diody, które kiedyś chciałem wykorzystać do Pumy. Niebieskie, przygotowana wiązka pod 12 V. I zrobiłem dziury. Tylko znacie to powiedzenie, że po to Pan Bóg dał nam oczy, żeby robić na oko? Ja chyba nie mam oczu. W sensie... Troszeczkę mi się te rozjechały. Byłem święcie przekonany, że zrobiłem idealnie, a nie zrobiłem. Finalnie to będzie wyglądało coś w ten sposób, także nie jest źle. Możemy podpiąć nawet do zasilania. Kurde, zwarcie se znowu zrobiłem rzecz w dupę. Tak to będzie mniej więcej świeciło. Dosyć mocno, na czym mi w sumie zależy, żebym wiedział, kiedy co się dzieje. Dlatego to jest spoko fajna rzecz, nawet o, tu po mnie widać, jak to mocno dosyć świeci. I co, tak na dobrą sprawę mamy wszystko. Mamy podrozrusznik do guzika, tylko problem jest taki, że ja delikatnie przeliczyłem się i troszeczkę będzie wystawało tego brzydkiego, bo chciałem zrobić otwornicą większą. Okazało się, że nie, bo rozmiar jest taki sam jak do tych. Także no. I wiem, co chciałem zrobić. Nie dwa oświetlenia, tylko na pewno jedno chciałem zrobić spryskiwacze pod koła. Tak, patent dla samochodów o niskiej mocy, tudzież jest. Chociaż jest, daję sobie radę, ale nieważne, żeby można było dohartować opony, żeby można było się pobawić. Zbiorniczek damy na tył, damy spryskiwacze. To będzie prawdopodobnie w następnym odcinku, bo na razie ten oto pacjent tutaj, z którym też będzie nagrywany odcinek, w sumie to już jest poniekąd, jest w garażu, nie mogę nim wyjechać, czekam na części, także jest lipa. A my zabieramy się za malowanie tego, co już zrobię tutaj, już mam po prostu wszystko gdzieś. I musimy wymyślić, jaki kolor do tego dajemy. Czy dajemy niebieski, albo jakiś szary, zresztą zobaczę, co w sumie mam. Mamy kolejny dzień. Znalazłem farbę, mianowicie taka czarna. To jest lakier strukturalny w teorii do wnętrza, czy tam do ogólnie plastików, jeżeli chcemy zrobić sobie taką strukturkę. Ja zrobiłem kapkę może za gęsto, bo wyszła taka delikatna, ale to jest z drugiej strony spoko i oczywiście co musiałem zrobić? Spieprzyć. Dotknąłem po prostu palcem, wziąłem, chciałem przenieść, wziąłem tak, za chwilę patrzę się, cały czarny palec. Laptop nie działa, muszę go ogarnąć właśnie w tej chwili. I doszedłem do takiego etapu w życiu, gdzie cieszę się z takich dupereli jak listwy zasilające. W sensie chciałem sobie tutaj zrobić listwę, listwę, a nawet dwie, do zasilania dużej ilości rzeczy. Typu kompresor, laptop, ładowarki, drukarka 3D i tak dalej, i tak dalej. Ja tak się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że jest na promocji. Jakby ja po prostu... Nieważne, róbmy dalej panel. Także teraz najważniejsze. Gdyby Monster Energy chciał mnie sponsorować, to śmiało mój mail jest podany w opisie, nie ma problemu, chętnie przyjmę w każdych ilościach.
Okej, tak to wygląda teraz. Nasze guziczki. Trzy guziki oświetleniowe plus dwa wiatraki. Na mocy tych mi nie zależy kompletnie, bo tu wszystko będzie szło przez przekaźniki, także spoko. Tutaj zresztą jest taka sama sytuacja, chociaż one są podobno na mocniejsze prądy, śmiało. No, zobaczymy w dużej mierze. I dlaczego montuję to teraz przed wywierceniem śrub? Bo chciałem sobie po prostu wziąć, przymierzyć to wszystko, czy to będzie w ogóle pasowało. Czy to, że tak powiem, siądzie w nasze ramy, ale wydaje mi się, że powinno siąść bez większego problemu. I teraz sobie dodrukuję adapterki, tak jak było wcześniej, zrobię instalację w międzyczasie. Tadam! Tak się prezentuje buttonbox. Jeszcze tutaj zostały mi diody do wrzucenia. Później sobie to jakoś przedmuchamy z tych wszystkich opiłków. I wydaje mi się, że szczerze powiedziawszy nie jest źle. Mogłoby być lepiej, bo mogłoby być o wiele lepiej, ale jest tak przyzwoicie. Załączamy zapłon. Nic się nie stało, bo mamy pyk, zapłon, który nam daje zasilanie do zegara, daje nam zasilanie na woltomierz i daje nam zasilanie na wiatraki, oświetlenia, to co tutaj mamy przygotowane i mamy pompę paliwa. Tadam, tak to się prezentuje. Mega podstawowy, ale mam nadzieję, że będzie działać. Zaraz tylko wezmę jeszcze, przeparkuję auto i wrzucam to. Teraz mi się drukuje druga, już taka gotowa z gwintem przejścióweczka, którą sobie dospawamy do oryginalnej krateczki. Wywiercimy w tym dziury i mam nadzieję, że będzie śmigać. Jesteśmy w naszym śmietniczku, w którym mam syf, ale tak się prezentuje cały panel. Wydaje mi się, że za tą cenę, tudzież prawie że za darmo, nie jest źle. A więc tak, mamy nasz zapłon, załączają nam się zegary, czyli tutaj wiadomo woda plus woltomierz. Tu mamy załączenie pompy paliwa, która jest osobno. Mamy załączenie oświetlenia, tak jak mówiłem, wiatraki, które są już podpięte i Rozrusznik, który jest nie do końca sprawny, bo jest wyładowany akumulator. Proszę bardzo, 10 V, niecałe. Także tak, no pasuje mi tu ogarnąć, bo jest dosyć sporawy syf. Mamy tutaj części dywanu, w ogóle nie jest poogarniane do końca, ale jak to się mówi, zarys już jest. Wiatraki podpięte, oświetlenia są jeszcze nie podpięte do końca, tak samo jak nie jest do końca podpięty ten przełącznik do tych spryskiwaczy kół. To będzie na następną, że tak to powiem, część. I co jeszcze? Tutaj gdzieś by pasowało hebel dać prądowy z boku, albo nawet dam go tu. Jeszcze zobaczę jak to, gdzie mi to najlepiej siądzie. No i będzie pasowało go troszeczkę ogarnąć, bo no jednak jest syf. Ja tak mam czarne łapy od roboty, ale mniejsza w to. Także mamy wszystko osobno, bezpiecznie i wiadomo, jak mamy nawet wszystko włączone, to zapłon nam wyłącza kompletnie wszystko, czyli pompa paliwowa też się nie załączy. Spoko, dobre zabezpieczenie, jeden hebel gasi całe auto, fajnie. Pasuje tak, hydro, odpompować, <laughs> odpowietrzyć hydro i nożny, który się zapada, więc trzeba będzie to w jakiś sposób zbadać, bo coś jest nie halo, on spada. Da się go podpompować, ale tak by było mało płynu. Trzeba będzie na to zobaczyć. Może klakson sobie podepniemy, chociaż i tak mamy nasz z megafonu, także nie wiem, czy będzie to potrzebne. I coś tu będziemy jeszcze działać? Zobaczymy. Na pewno tą ściankę od wewnątrz jakoś zrobić, bo no może tak to mówiąc w skrócie jest porażka w tym stanie jak jest, ale to się na spokojnie wszystko ogarnie. Kratkę nawiewu muszę wrzucić, poogarniać i będzie git. Chyba na razie tyle.